Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Tragiczna historia dwóch młodych ludzi z Gniezna wstrząsnęła opinią publiczną. W listopadzie 2021 roku Dawid, mający 19 lat, zaatakował swojego kolegę. Co więcej, zdecydował się nagrać ten akt przemocy na swój telefon komórkowy, pozostawiając swoją ofiarę w ciężkim stanie. 17-letni Mateusz Haremza niestety nie przeżył tego ataku, a obraz jego poranionej twarzy stał się bolesnym świadectwem tej tragedii wobec jego rodziny. Sprawa trafiła przed Sąd Okręgowy w Poznaniu, gdzie oskarżony stanie za zabójstwo ze szczególnym okrucieństwem. Choć obaj młodzi ludzie byli przyjaciółmi, tego tragicznego dnia doszło między nimi do konfliktu. Jak wynika z informacji, obaj spożywali alkohol. Dawid przyjmował także leki uspokajające, natomiast Mateusz zażywał narkotyki. Konflikt wybuchł, gdy Dawid zaczął podejrzewać, że Mateusz dodał do jego drinka narkotyk. Nagranie z telefonu Dawida ukazuje brutalność ataku, w trakcie którego Mateusz nie mógł się bronić. Na szczęście dziadek Dawida znalazł nieprzytomnego Mateusza i wezwał pomoc. Relacja matki Mateusza, Marty Wiącek, jest szczególnie wstrząsająca. Chłopak opuścił dom, mówiąc matce, że spotka się z kolegą Dawidem. Kobieta próbowała skontaktować się z synem przez całą noc, aż w końcu dowiedziała się o jego hospitalizacji. W szpitalu rozpoznała swojego syna jedynie po tatuażu z powodu rozległych obrażeń. Nie tylko śmierć Mateusza była wobec rodziny bolesna, ale także fakt, że zmarł on dokładnie o tej samej godzinie, w której się urodził. Co więcej, zbliżały się jego 18. urodziny, na które wszystko było już przygotowane. Niestety rodzina zamiast świętować, musiała organizować pogrzeb. Sprawa w sądzie wciąż trwa, ale oczekiwania są jasne. Śledczy domagają się wobec Dawida wyroku 25 lat więzienia, podczas gdy rodzina Mateusza wzywa do wymierzenia mu kary dożywocia. Nieprzemyślany żart wywołał duże poruszenie w lubelskiej szkole. Wszystko wskazuje, że 17-latka była odpowiedzialna za zaalarmowanie służb o rzekomej bombie. W tej chwili, pod nadzorem prokuratury, policjanci prowadzą czynności procesowe w tej sprawie. Wczoraj rano policja w Lublinie otrzymała zgłoszenie o bombie w jednej ze szkół. Źródłem informacji była wiadomość opublikowana w jednej z internetowych grup, a jej autor pozostawał nieznany. Po przybyciu na miejsce funkcjonariusze dokładnie przeszukali budynek szkoły. Szybko stało się jasne, że zgłoszenie było bezpodstawne, co spowodowało jednak wiele zbędnych działań służb i niepokój wśród uczniów.
Policjanci z 6. Komisariatu przystąpili do ustalania sprawcy fałszywego alarmu. Tego samego dnia 17-letnia uczennica przyznała się do wysłania tej wiadomości. Chcemy przypomnieć, że wywołanie fałszywego alarmu bombowego to przestępstwo. Sprawca musi liczyć się nie tylko z konsekwencjami prawnymi, ale również z kosztami akcji ratunkowej. W przypadku osób nieletnich odpowiedzialność finansową mogą ponieść rodzice. Dlatego ważne jest, aby rozmawiać z młodzieżą o potencjalnych konsekwencjach takich nieodpowiedzialnych żartów, podkreśla w komunikacie policja. Kryminalni z będzińskiej komendy, w związku z uzyskaną informacją, wyruszyli pod pewien adres, gdzie pod domem zauważyli w samochodzie parę 39-latków odpowiadającą wizerunkom do poszukiwanych przez nich osób. Osoby te zostały zatrzymane. Następnie policjanci przeszli do przeszukań posesji w Będzinie oraz dwóch mieszkań w Katowicach. Na miejscu przez wiele godzin śledczy pracowali z technikami kryminalistyki oraz przewodnikami psów z komend w Częstochowie oraz w Tarnowskich Górach. Działania te przyniosły efekty w postaci odnalezienia ponad 10 kg narkotyków, amfetaminy, marihuany, kokainy, ekstasy oraz 11 litrów płynnej amfetaminy. Ponadto mundurowi znaleźli 9 jednostek broni, w tym karabiny maszynowe, a także ponad 1100 sztuk ostrej amunicji różnego kalibru. Śledczy ustalili, że związek ze sprawą może mieć jeszcze jeden mężczyzna. Po kilku dniach, przy współpracy ze strażnikami granicznymi, kryminalni zjawili się na lotnisku w Pyrzowicach, gdzie zatrzymali 50-letniego mieszkańca Katowic, który właśnie wrócił z zagranicznej wycieczki. Wszyscy zatrzymani usłyszeli zarzuty związane z posiadaniem znacznej ilości narkotyków oraz nielegalnym posiadaniem broni i amunicji. Na poczet przyszłych kar i grzywien policjanci zajęli mienie podejrzanych, w skład którego wchodziły samochody, gotówka oraz złoto o wartości przekraczającej 500 000 złotych. Na wniosek prowadzącej śledztwo prokuratury rejonowej w Będzinie sąd podjął decyzję o tymczasowym aresztowaniu wszystkich zatrzymanych na 3 miesiące. Sprawa nadal jest rozwojowa. Łódzcy policjanci rozwikłali sprawę spektakularnego włamania do mieszkania, w wyniku którego zniknęły obrazy cennych artystów, zabytkowe monety oraz inne wartościowe przedmioty. Właściciel oszacował straty na około 8 milionów złotych. Dzięki skrupulatnej pracy i analizie zgromadzonego materiału dowodowego funkcjonariusze zidentyfikowali i zatrzymali sprawców. Alarmujące zgłoszenie wpłynęło do łódzkich funkcjonariuszy w lipcu tego roku. Po analizie zabezpieczonych śladów i przesłuchaniu świadków, policjanci z Wydziału Kryminalnego KWP i KMP w Łodzi namierzyli potencjalnych sprawców.
31 lipca zespół operacyjny zapukał do drzwi mieszkania, w którym mógł przebywać jeden z nich. Choć nikt nie odpowiedział, funkcjonariusze zauważyli mężczyznę uciekającego przez okno. Po pościgu zatrzymali go i odnaleźli w mieszkaniu dowody włamania oraz substancje odurzające. Zatrzymany 31-latek był już wcześniej notowany i poszukiwany do odbycia kary pozbawienia wolności. W wyniku akcji zatrzymano także jego dwóch wspólników, 33-latka i 42-latka. Wszyscy usłyszeli zarzuty kradzieży z włamaniem. Ze względu na recydywę 31-latkowi grozi nawet do 15 lat więzienia, a pozostałym do 10 lat. Niemniej jednak prace nad sprawą nie zostały zakończone. Policjanci postawili sobie za cel odnalezienie skradzionych dzieł sztuki. 11 września w jednym z garaży na osiedlu Złotno znaleźli prawdopodobnie wszystkie zaginione obrazy oraz inne przedmioty. Najemcą tego miejsca okazał się 40-letni mieszkaniec Łodzi. Mężczyzna usłyszał zarzuty paserstwa i posiadania substancji odurzających. Ostatecznie sąd na wniosek prokuratury zadecydował o 3-miesięcznym areszcie. Skrupulatna praca operacyjna, efektywna współpraca z prokuraturą rejonową Łódź Górna i zaangażowanie funkcjonariuszy pozwoliły na rozwikłanie tej złożonej sprawy i odzyskanie bezcennych dzieł sztuki. Zarówno sprawcy kradzieży, jak i osoba odpowiedzialna za przechowywanie skradzionych przedmiotów muszą się teraz liczyć z surowymi konsekwencjami prawnymi. 48-letnia Polka, podejrzewana o kierowanie organizacją zajmującą się przerzutem cudzoziemców przez wschodnią granicę Polski, została zatrzymana. Współdziałający w tej sprawie funkcjonariusze Straży Granicznej oraz policjanci z CBŚP przeprowadzili operację zatrzymania. Informację o tej sprawie przekazał rzecznik Śląskiego Oddziału Straży Granicznej, podporucznik Szymon Mościcki. Jak podkreślił, zatrzymanie miało miejsce w ubiegłym tygodniu, a odpowiedzialni za to byli funkcjonariusze ze Śląska oraz Radomia. Operacja była wynikiem współpracy między jednostkami, której celem było rozbicie grupy przestępczej. Wcześniej, w czerwcu, udało się zatrzymać 5 jej członków, obywateli Pakistanu, Indii oraz Tadżykistanu. To pozwoliło na dotarcie do kobiety, która była podejrzewana o kierowanie całą operacją, relacjonował podporucznik Szymon Mościcki. Podinspektor Iwona Jurkiewicz z CBŚP zwróciła uwagę na skomplikowany charakter działalności gangu. Przemyt ludzi obejmował terytorium Polski, ale nie ograniczał się tylko do niej. Cudzoziemcy byli przewożeni przez różne kraje, a Polska była wobec nich często tylko krajem tranzytowym.
Mościcki ujawnił także finansowe aspekty działalności przestępczej. Przemycani cudzoziemcy płacili za przewóz do Polski średnio 5000 euro. Jeżeli celem była Wielka Brytania, koszt wzrastał dwukrotnie. 48-latka została przekazana do prokuratury rejonowej w Garwolinie, gdzie usłyszała zarzut kierowania grupą przestępczą. Sąd postanowił zastosować wobec niej tymczasowy areszt. Inni zatrzymani członkowie grupy również zostali objęci środkami zapobiegawczymi. Większość z nich jest tymczasowo aresztowana, natomiast wobec jednego zastosowano dozór policyjny. 7 osób usłyszało zarzuty, a 3 z nich zostały tymczasowo aresztowane w związku z tak zwaną aferą wizową, poinformowała Prokuratura Krajowa. Wcześniejsze doniesienia medialne sugerowały, że za łapówki możliwe było ułatwienie i przyspieszenie procedur wizowych w kilku państwach, głównie na Bliskim i Dalekim Wschodzie. Daniel Lerman z Prokuratury Krajowej podczas konferencji prasowej nie ujawnił szczegółów dotyczących postawionych zarzutów ani informacji na temat podejrzanych. Wiadomo jedynie, że osoby oskarżone nie pełniły kierowniczych stanowisk w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. Nie komentowano również nagłej dymisji wiceministra Piotra Wawrzyka. Nieznana jest dokładna suma, którą przestępcy mogli zarobić na procederze, ani ilość wydanych wiz. Lerman wymienił jednak kraje, gdzie miały miejsce nieprawidłowości: Hongkong, Tajwan, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Indie, Arabia Saudyjska, Singapur, Filipiny i Katar. Gazeta Wyborcza sugerowała wcześniej, że zdymisjonowany Piotr Wawrzyk miał istotny wpływ na sprawy konsularne i wizowe w MSZ. Portal Onet opisał szczegóły afery, wskazując, że Wawrzyk mógł wymuszać na polskich dyplomatach wydawanie wiz wskazanym przez niego imigrantom. Prezydent Andrzej Duda skomentował sytuację, mówiąc, że niektóre informacje pojawiające się w mediach na temat afery są nieprawdziwe. Duda odniósł się również do sugestii Gazety.pl, że Wawrzyk miał próbować wpłynąć na nominację ambasadorską swojego protegowanego Jakuba Osajdy w Islandii, naciskając przy tym na prezydenta. Duda stanowczo zaprzeczył tym doniesieniom. Dalsze śledztwo w sprawie afery wizowej jest prowadzone, a opozycja domaga się wyjaśnień od premiera i ministra spraw zagranicznych. Kilka dni temu sieć obiegło nagranie opublikowane przez Kingę Bałuk, córkę naczelnika Wydziału Ruchu Drogowego w Toruniu. W filmie, który nagrała podczas jazdy samochodem, pochwaliła się ukończeniem szkoły policyjnej z wyróżnieniem. Samo nagrywanie w trakcie prowadzenia pojazdu wywołało spore kontrowersje.
Jestem w tym momencie najszczęśliwszą osobą na świecie, bo spełniłam swoje największe marzenie, czyli skończyłam szkołę policyjną z wyróżnieniem. 8 osób na 120 dostało list gratulacyjny, w tym jestem ja. Jestem z siebie cholernie dumna, jestem najszczęśliwszą osobą na świecie i naprawdę Jestem po prostu najlepsza. Jestem najlepsza. Dla mnie jestem po prostu najlepsza i chciałam powiedzieć, że jestem wdzięczna za wszystko i no, wspaniałe uczucie. Naprawdę nie sądziłam, że kiedykolwiek będę tak szczęśliwa.
Dodatkowo w sieci pojawiły się komentarze inspektora policji pod wpisem Kingi na Facebooku. Wielu internautów przypomniało też kontrowersyjną postać ojca Kingi, Tomasza Bałuka, który jest nazywany Raptorem. Dalszy rozwój sytuacji nastąpił, gdy na profilu Psia Perspektywa na Facebooku, prowadzonym przez policjanta ukrywającego się pod pseudonimem Jakub Gończyk, pojawił się post z wyżej wspomnianym nagraniem Kingi Bałuk. W odpowiedzi na to Bałuk wystosowała pismo do Gończyka z żądaniem usunięcia wpisu. Argumentowała, że narusza on jej dobre imię, dane osobowe oraz wizerunek. W liście przekonywała, że choć jest funkcjonariuszem, nie jest osobą publiczną. Kinga Bałuk zapowiedziała też podjęcie kroków prawnych w tej sprawie. Trzyletnia Zuzia padła ofiarą znęcania i brutalnego pobicia przez swoich rodziców. Oboje są aresztowani tymczasowo od ponad 2 lat. Niedługo sąd apelacyjny w Gdańsku wyda decyzję odnośnie ich dalszego losu. Mimo że zasada głosi, że okres tymczasowego aresztowania nie może trwać dłużej niż 2 lata od momentu wydania wyroku przez sąd pierwszej instancji, Sylwia M. i Przemysław O. przekroczyli już ten czas. Zatrzymani zostali w maju 2021 roku, kiedy postawiono im pierwsze zarzuty. W ciągu kolejnych miesięcy zarzuty przekształciły się w oskarżenie o zabójstwo córki. Proces jest nadal w toku i w przypadku skazania grozi im dożywocie. Wkrótce sąd apelacyjny w Gdańsku zdecyduje o przedłużeniu bądź uchyleniu ich aresztu. Jak informuje Jarosław Szymczak z Sądu Okręgowego w Toruniu, wniosek w tej sprawie został już skierowany do Gdańska. Adam Cieszyński, adwokat reprezentujący Sylwię M., uważa, że areszt wobec niej jest nieuzasadniony. Argumentuje, że kobieta nie stanowi zagrożenia wobec społeczeństwa. Zaznacza jednak, że obrońcy zawsze starają się przekonać sąd do uchylenia aresztu. Historia trzyletniej Zuzi jest dramatyczna. Dziewczynka w maju 2021 roku trafiła do szpitala z ciężkimi obrażeniami, w tym z obrzękiem mózgu. Niestety, mimo starań medyków, życia dziewczynki nie udało się uratować. Prokuratura ustaliła, że była ona systematycznie maltretowana przez rodziców, a w maju doszło do tragicznego incydentu, który doprowadził do jej śmierci. Rodzice stanęli przed sądem w lipcu ubiegłego roku. Proces jest prowadzony za zamkniętymi drzwiami z uwagi na wstrząsającą tematykę sprawy. Oprócz samego procesu w tej tragicznej historii dużo kontrowersji wzbudza postępowanie instytucji publicznych. Rodzina była pod opieką różnych instytucji, w tym Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie w Toruniu oraz kuratorów sądowych.
Prokuratura, badając sprawę zaniedbań ze strony tych instytucji, ostatecznie umorzyła śledztwo. Po decyzji Sądu Apelacyjnego w Gdańsku dotyczącej aresztu wobec oskarżonych, sprawa będzie kontynuowana. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.